Pozdrawiam i witam szanowną publiczność. Ufam, że każdy z Was przeżywa najwspanialszy dzień. Dziś przedstawiam Wam wciągający dyskurs, który zagłębia się w sferę XRP, niezwykłego zasobu cyfrowego i dostarcza wnikliwych aktualizacji na temat świata kryptowalut. Proszę wyrazić swój entuzjazm dla tego tematu, zostawiając znak X w sekcji komentarzy poniżej. Dodatkowo zachęcam Cię do zaangażowania się w tę treść poprzez polubienie jej i udostępnienie, rozpowszechniając w ten sposób wiedzę o prawdziwych wydarzeniach w ramach tej rewolucji cyfrowej wśród osób na całym świecie. Bez zbędnych ceregieli przejdźmy do sedna sprawy. Obecnie globalna kapitalizacja rynkowa wynosi znaczne 1,26 biliona dolarów. Jednakże rynek wydaje się być w stosunkowo stagnacji, przy czym XRP utrzymuje stałą pozycję na poziomie 55 centów, nieco powyżej, podczas gdy gwiazdorski XLM odnotowuje skromny spadek o 1% do nieco powyżej 11 centów. W związku z tym jesteśmy świadkami minimalnego ruchu na rynku. Warto zaznaczyć, że wczoraj zaobserwowano lekki spadek, który obecnie przeszedł w okres stabilizacji. Co to oznacza? Można to postrzegać jako niezbędny odpoczynek, okres ochłonięcia przed nadchodzącym wzrostem. Chociaż prawdopodobne jest, że mogą pojawić się niekorzystne wieści, jestem głęboko przekonany, że jednoznacznie zmierzamy w stronę fazy wzrostów. Pozwolę sobie poruszyć niepokojącą kwestię, zjawisko znane jako FUD, które ma na celu zaszczepienie wśród jednostek wątpliwości i obaw, co może prowadzić do masowego eksodusu z rynku. Taktykę tę stosuje się, aby osłabić determinację inwestorów przed nieuchronną eksplozją. Jednak nawet jeśli w ciągu najbliższych kilku tygodni nie doświadczymy natychmiastowego wzrostu, możemy być pewni, że będziemy nadal piąć się w górę, generując po drodze zyski. Zobowiązuję się informować Państwa o wszelkich wydarzeniach w miarę ich rozwoju. Kluczowe jest zwrócenie naszej uwagi na Ripple, ponieważ w ostatnim czasie ułatwiło to transfer milionów XRP na różne giełdy. Na to godne odnotowania zjawisko zwrócił naszą uwagę Whale Alert Blockchain Tracker, wiarygodne źródło, które skrupulatnie dokumentuje znaczące transfery kryptowalut. Jeden z takich transferów dotyczył oszałamiającej kwoty 26,5 miliona XRP, drugi zaś nieco mniejszej części, wynoszącej 20 milionów XRP. W związku z tym musimy zachować czujność i uważnie monitorować te ruchy. Co zaskakujące, w ciągu ostatnich 24 godzin przekazano prawie 50 milionów XRP, co oznacza znaczny poziom aktywności. Jak wspomniano wcześniej, XRP doświadcza obecnie największego ruchu odnotowanego w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Wyraźnie widać, że sytuacja się zaostrza, a na naszych oczach dzieją się liczne wydarzenia. W dziedzinie finansów globalnych ukazał się dziś intrygujący artykuł rzucający światło na zmieniającą się dynamikę pomiędzy krajami BRICS i G7. Putin, wybitna postać tej narracji, wyraził wyraźną intencję zdystansowania się od BRICS i, co ważniejsze, od dominacji dolara amerykańskiego. Zamiast tego dążą do ustanowienia systemu, w którym lokalne waluty płynnie przepływają między sobą, co ułatwia aktywo pomostowe, które toruje drogę do przyszłości niezależnej od wpływów dolara. Rozwój ten oznacza, że BRICS nie pozostaje daleko w tyle za krajami G7, a w nadchodzących latach może nawet przyspieszyć.
Sojusz aktywnie poszukuje innowacyjnych sposobów zmniejszenia swojej zależności od dolara amerykańskiego. Upadek dolara, wzrost popularności kryptowalut i pojawienie się aktywów cyfrowych odgrywają rolę w tym transformacyjnym krajobrazie. Warto zauważyć, że BRICS zaangażował się w rozmowy z Ripple, co świadczy o ich przyszłościowym podejściu. Zagłębmy się teraz w intrygującą wypowiedź Sama Bankmana-Frieda. Mimo że jest dyrektorem generalnym FTX, twierdzi, że nie jest pewien decyzji o przekierowaniu skradzionych środków klientów do Alameda Research. Rodzi to pytania dotyczące dynamiki w FTX i procesu decyzyjnego. Zapraszam do podzielenia się przemyśleniami na ten temat w sekcji komentarzy poniżej. Idąc dalej, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na artykuł, który wyciekł z Forbesa, w którym omówiono rozporządzenie wykonawcze, które może wydać Joe Biden. To zamówienie może wywołać wir wahań cen w świecie Bitcoin, Ethereum, XRP i innych kryptowalut. Artykuł sugeruje, że nawet Giants z Wall Street, uzbrojeni w oszałamiającą sumę 48,3 biliona dolarów, mogą zobaczyć, jak ich plany wyparowują, jeśli Biden wprowadzi ekstremalne środki regulacyjne poprzez wstrzymanie rozwoju sztucznej inteligencji. Należy zauważyć, że spekulacje te dotyczą potencjalnych działań Bidena i skupiają się przede wszystkim na sztucznej inteligencji, a nie na zasobach cyfrowych. Niepewność związana z tą sytuacją pozostawia nam jedynie domysły. Jednak konsekwencje dla rynku kryptowalut są niezaprzeczalne, ponieważ może on doświadczyć znacznych turbulencji, jeśli te pogłoski się urzeczywistnią. W przypadku zrealizowania się takiego scenariusza, w którym wydane zostanie rozporządzenie wykonawcze i nałożone regulacje na sztuczną inteligencję, nieuniknione jest, że będzie to miało wpływ na rynek kryptowalut. Należy jednak zauważyć, że oddziaływanie to nie spowoduje katastrofalnego zjawiska związanego z czarnym łabędziem. Pozwolę sobie rozwinąć tę kwestię. Osoby odpowiedzialne za wytwarzanie tych artykułów często otrzymują wynagrodzenie za szerzenie strachu, niepewności i wątpliwości. Ich celem jest zaniepokojenie cię i wywołanie zamieszania na rynku. Taki jest sposób działania środków masowego przekazu. Niemniej jednak, gdy zaczniemy podążać za tym zwyżkowym trendem, będą oni próbowali wytrącić kilku inwestorów z równowagi. Na szczęście wielu z Was rozumie trajektorię tego rynku i dostrzega jego byczy charakter. W wyniku niedawnego wydarzenia sąd uwzględnił wniosek Coinbase o przedstawienie ustnych wywodów w ramach pozwu przeciwko amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, SEC. To znaczące zwycięstwo. Coinbase, giełda federalna, zwraca się do sądu o orzeczenie potwierdzające, że jej transakcje nie stanowią umów inwestycyjnych, usługi stakingowe nie wiążą się z inwestycją pieniędzy, a aktywa cyfrowe nie są papierami wartościowymi. Warto zauważyć, że większość aktywów notowanych na Coinbase nie jest uważana za papiery wartościowe. Jest to świadectwo naszego postępu i odporności. Jeśli SEC w dalszym ciągu będzie stawiała opór firmom takim jak Fidelity i BlackRock, niewątpliwie staną one w obliczu własnych batalii prawnych. Sędziowie zaczynają uznawać zasadność naszej sprawy. Chociaż XRP nie został już uznany za papier wartościowy, te cenione instytucje opowiadają się za bardziej elastycznym podejściem, uznając prawdziwy potencjał innowacji na tym rynku.
Chętnie wysłuchają i przychylają się do wniosków o dalsze argumenty. Na tym na razie kończę moją analizę. Z niecierpliwością czekam na Wasze przemyślenia, opinie i komentarze. Do następnego razu, uważaj.